Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękuję i zapraszam za kilka chwil na drugą część konferencji.
Pani jeszcze.
Tak, chciałam się zapytać tylko, dlaczego tylko trzech zawodników nie ma żółtych i czerwonych kartek?
Tak, przepraszam.
W moim zespole, tak?
Tak.
No i pani zaskoczyła. <laughs> Chociaż ta statystyka jest oczywiście tam na bieżąco.
No mnie zaciekawiła.
Pani co, no bo walczymy o utrzymanie, być może każdy zdeterminowany, ale z tego co wiem, to w klasyfikacji fair play gdzieś tam jesteśmy w czołówce. I czyli chyba inni mają może jeszcze więcej, także to chyba nic szczególnego tak naprawdę. Bo byliśmy na chyba jednym z pierwszych miejsc gdzieś tam u góry, do niedawna drugim.
Czy zawodnicy będą wyjeżdżać jeszcze za granicę, bo tam niektórzy wyjeżdżali na staże zagraniczne i chciałam się zapytać, czy jeszcze są przewidziane jakieś transfery zawodników za granicę?
Czy będą wyjeżdżać? Nie, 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 jeszcze raz, jakby pani mogła, bo nie do końca.
Czy będą wyjeżdżać za granicę? No jeden z piłkarzy był na przykład w Hiszpanii.
No.
Czy pozostali też będą mieli taką szansę, żeby jechać gdzieś?
Nie do końca chyba... Nie wiem, o co chodzi dokładnie. Kto niby wyjechał do tej Hiszpanii?
A chyba pan Madej, tak?
A to chyba nie... Ja na razie pracuję w Polonii Bytom, także tutaj myślę, że pytanie do innego trenera, bo dlatego z tymi kartkami tak samo chyba byłem tu zaskoczony. To raczej trener Orest Lenczyk odpowie na te pytania za chwilę.
Dziękuję.
W takim razie.
Także cofamy nawet odpowiedź na pierwsze pytanie, ale myślę, że wybrnąłem. Mimo wszystko wybrnąłem.
Przynajmniej wesoło.